Korzystasz z reklamy na Facebooku, a Twój budżet oscyluje wokół kwoty pięć tysięcy złotych? Być może prowadzisz sklep internetowy lub sprzedajesz swoje usługi za pomocą właśnie kampanii na Facebooku. Zastanawiasz się, jak przy takim budżecie stworzyć lejek marketingowy, który będzie efektywny? Właśnie o tym będę mówił w trzydziestym drugim odcinku Strategicznych Piątków. Pokazuję tutaj, w jaki sposób działać efektywnie i strategicznie w obszarze marketingu. Zaczynamy! Cześć, ja nazywam się Dawid Czoska i zwiększam efektywność marketingu. W dzisiejszym odcinku będę opowiadał o tym, w jaki sposób działać z reklamą na Facebooku, jeżeli Twój budżet oscyluje wokół kwoty pięć tysięcy złotych budżetu reklamowego miesięcznie. I zacznę od tego, co jest najważniejsze przy kampanii, czy to na Facebooku, czy w Google, czy jakichkolwiek innych działaniach marketingowych, czyli cel biznesowy kampanii. Warto zastanowić się, i nie każdy niestety to robi, ale warto zastanowić się nad tym, jaki ja mam cel biznesowy tego, że działam reklamą na Facebooku. Jeżeli jesteś właścicielem sklepu internetowego, to zazwyczaj ten temat jest prosty, bo to jest po prostu sprzedaż produktów, wygenerowanie jak największego zwrotu z inwestycji w budżet reklamowy i temat jest prosty. Ale jeżeli ktoś prowadzi jakikolwiek inny biznes, biznes lokalny, usługi, B dwa B, cokolwiek innego, co nie jest tak proste w określeniu celu biznesowego, to warto byłoby się zastanowić przed kampanią, jaki ja mam cel biznesowy w tej kampanii, co ja chcę nią osiągnąć, czy ja chcę generować leady, czy ja chcę zbudować rozpoznawalność, czy ja chcę, żeby więcej osób przychodziło do mojego sklepu stacjonarnego, czy chcę mieć więcej aktywności i tak dalej, i tak dalej, bo to będzie wpływało na strukturę kampanii, to będzie wpływało na to, do kogo my będziemy chcieli dotrzeć, jaki udział też będzie grup y, tych remarketingowych, czyli osób, które były na stronie, które były aktywne na profilu, a jaki będzie udział osób zimnych, czyli dobranych po zainteresowaniach, po zachowaniach. Bardzo ważna rzecz, warto sobie ten cel biznesowy na początku określić i to w zasadzie jakby dyktuje nam to, w jaki sposób będzie wyglądać struktura kampanii na Facebooku. Eee, bo zazwyczaj, tutaj podaję taki uśredniony przykład, przy budżecie pięć tysięcy złotych my, kiedy pracujemy dla naszych klientów, ustawiamy dwie, trzy kampanie, czasami więcej, ale rozkład jakby, e, rozkład uwagi, jaką kierujemy, wygląda mniej więcej tak. E, czyli trzydzieści procent to są jakby, to jest budżet zainwestowany na aktywność, czyli tam inwestujemy w to, żeby nasza marka była bardziej rozpoznawalna. Docieramy do osób, do których jakby wcześniej marka nie docierała, czyli nie używamy grup remarketingowych tutaj, staramy się budować zaangażowanie być może na profilu, czy to na Facebooku, czy na Instagramie. Staramy się dotrzeć z naszą komunikacją, czyli chcemy wpływać na percepcję naszych potencjalnych klientów, chcemy przełamywać ich obawy, chcemy pokazywać wyróżniki naszej marki, dlaczego warto nam zaufać, czyli jest tu silne ukierunkowanie na działania markotwórcze, na to, żeby ktoś nas poznał, żeby ktoś nam zaufał. I na to zazwyczaj kierujemy trzydzieści procent budżetu, niezależnie czy jest to sklep internetowy, czy firma usługowa, czy firma lokalna, czy jakaś duża nawet firma B dwa B, która Facebooka traktuje jako dodatkowe działanie, stąd ma budżet tam jedynie pięć tysięcy, tak zazwyczaj się to rozkłada. czterdzieści procent to jest zazwyczaj kampania na ruch, czyli taka, która prowadzi użytkownika na stronę internetową. Czy to jest strona lądowania, nie wiem, webinar, e-book, jakiś lead magnet, gdzie chcemy pozyskać leada od klienta, czy to jest kampania, która kieruje być może bezpośrednio na stronę jakąś, gdzie już klient ma coś wykonać, czy to jest ruch, nie wiem, na bloga na przykład, to jest bardzo często też jeszcze wykorzystywane przez nas na bloga, nie wiem, na jakąś stronę, gdzie jest materiał wideo edukacyjny, to w branży szkoleniowej, w branżach szkoleniowych bardzo fajnie działa. Jest to kampania o celu ruch, czyli my chcemy przekierować użytkownika z Facebooka na naszą stronę internetową, żeby tam złapał go piksel Facebooka, żebyśmy mieli go w grupie remarketingowej i wtedy do takich osób kierujemy kampanię na konwersję. I tutaj dwadzieścia do trzydziestu procent to jest zazwyczaj taki budżet, który idzie na stricte kampanię konwersji, czyli tam już nam zależy na tym, żeby ktoś skonwertował, czyli żeby ktoś wykonał tą akcję, która jest naszym celem biznesowym. Czy to jest zakup w przypadku sklepu internetowego, czy to jest pozostawienie kontaktu w przypadku usług, w przypadku jakby kampanii, gdzie celem jest pozostawienie kontaktu. trzydzieści procent zazwyczaj dajemy na konwersję i tak wygląda struktura jakby konta reklamowego w większości przypadków. Oczywiście czasem wygląda to inaczej, ale uśredniając wygląda to w ten sposób. E, Zawsze co robimy i co chciałbym, żebyś też pamiętał bądź pamiętała, to ustawienie do każdej z tych, czyli do aktywności, do ruchu i do konwersji, e, po dwie, trzy grupy odbiorców do testów. Czyli dwie, trzy grupy do kampanii na aktywność, dwie, trzy grupy do ruchu, dwie, trzy grupy nawet na konwersję. Po to, żeby ciągle testować, żeby szukać tej grupy, która najlepiej będzie nam konwertować. Wiadomo też, że grupy mogą się wysycić i tak dalej, i tak dalej. Różne mogą być tutaj czynniki. Zawsze testuj. Nigdy nie uciekaj jakby przy budżecie pięć tysięcy złotych od tego, że masz miejsce na to, żeby coś wytestować, żeby coś sprawdzić. Dwie, trzy grupy to jest minimum, jakie powinnaś bądź powinieneś testować przy tym budżecie, więc do tego mocno zachęcam. Rzecz kolejna odnośnie reklam samych. My mamy zazwyczaj taki układ, że mamy dwa teksty reklamowe minimum różne od siebie i cztery do ośmiu kreacji reklamowych yy, które też się różnią, czyli cztery różne grafiki bądź osiem różnych grafik, albo cztery grafiki, cztery wideo. Różne, nie wiem, różnią się kolorem na tyle, na ile pozwala nam branding, różnią się tekstem, call to action na przykład, które jest na grafice, różnią się zdjęciem, które jest na grafice. Różne jakby rzeczy testujemy i teraz łatwo sobie policzyć tutaj, albo i trudno, że dwa teksty reklamowe i cztery do ośmiu kreacji reklamowych oznacza to, że samych reklam mamy tutaj od ośmiu do szesnastu na jedną grupę odbiorców, a grupa odbiorców ma być dwa, trzy w trzech różnych kampaniach, czyli wymnażając to mamy tu trzy różne kampanie, razy w każdej jest trzy po trzy, trzy różne grupy odbiorców, czyli mamy dziewięć jakby zestawów reklam e, i dziewięć zestawów reklam i jeszcze wymnażamy razy, dajmy na to dwa teksty reklamowe, osiem kreacji, czyli szesnaście, czyli dziewięć razy szesnaście. I tyle finalnie powinno być reklam na koncie, e, w takim optymalnym jakby, powiedzmy uśrednionym oczywiście, ale optymalnym e, układzie. E, tyle tego powinno być na koncie reklamowym. Czyli trzy kampanie reklamowe na trzy różne cele, lejek trochę się tutaj taki robi marketingowy, dwie, trzy grupy do testów i w każdym, w każdej grupie testujemy dwa różne teksty reklamowe i każdy z tych tekstów reklamowych testuje te same cztery osiem kreacji reklamowych. I tak wygląda w większości przypadków struktura kampanii, kiedy mamy budżet około pięć tysięcy złotych, czyli powiedzmy tak od czterech do tam siedmiu, ośmiu tysięcy, to zazwyczaj wygląda to w taki sposób. E, przypominam, e, jakby podsumowując też trochę, po pierwsze realizacja celu biznesowego. Zastanawiamy się, co my chcemy głównie osiągnąć kampanią. Po drugie, budujemy markę, czyli jakby z racji tego, że mamy łatwość na Facebooku, to jest duża przewaga na Facebooka na przykład nad reklamami na TikToku jeszcze, że mamy tutaj większe pole manewru, jeśli chodzi o dotarcie po zainteresowaniach do konkretnych osób. E, więc wykorzystajmy to, zdefiniujmy sobie grupę, wytestujmy odpowiednią grupę i na tej grupie budujmy markę. Róbmy działania markotwórcze, dbajmy o komunikację. I rzecz trzecia, grupa remarketingowa, yy, czyli pamiętajmy o tym, żeby mieć piksela na Facebooku, yy, mieć piksela Facebooka na stronie, żeby on zbierał dane ze strony internetowej, żeby tam kierować ruch i żeby potem tę grupę wykorzystywać w kampanii na przykład na konwersję. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, pokazał Tobie, w jaki sposób możesz działać na Facebooku przy budżecie około pięć tysięcy złotych, pozostaw proszę subskrypcję. Ja co tydzień tutaj publikuję nowy odcinek Strategicznych Piątków, pokazuję, opowiadam, w jaki sposób my działamy z naszymi klientami tak, żeby było efektywnie, żeby było strategicznie, czyli w poukładany sposób, jak można prowadzić działania marketingowe. Trzymam kciuki za efektywność Twoich reklam na Facebooku. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Cześć!